Dzień dobry. Proszę Państwa, proponuję małe powtórzenie. Wspominałem poprzednio o podziale układu naczyniowego. Mówiliśmy, że jest układ limfatyczny, czyli odpowiedzialny za odporność, i układ krwionośny. I tenże układ krwionośny dzieli się na dwa obiegi. Przypomnijcie, jakie? No właśnie. Duży i mały. W zeszycie ćwiczeń jest takie zdanie, które ma najprościej wyjaśnić, jak płynie krew obiegiem dużym, a jak małym. I napisane jest... A może zanim przeczytam, co jest napisane, spróbuję to narysować. Otóż, no, tradycyjnie serce. I teraz, jeżeli krew wychodzi z lewej komory i wchodzi do prawego przedsionka, to jest to krążenie, tak, duże oczywiście. Jeżeli krew wychodzi z prawej komory, a uchodzi do lewego przedsionka, to jest to krążenie małe, oczywiście. Krążenie duże, pamiętajmy, krążenie odżywcze, krążenie małe, inaczej płucne. Tak, no właśnie. Tak, to są jakby ilustracje tych zdań, poleceń, które są zawarte w zeszycie ćwiczeń. Proszę jednakże pamiętać o jednym. Taka formuła, takim skrótem myślowym możemy się posługiwać tylko wtedy, kiedy dobrze znamy i rozumiemy przeznaczenie układu krwionośnego, przeznaczenie każdego z tych obiegów. Gdyż, jak sami Państwo widzicie, te dwa rysunki dla osoby postronnej są no, bardzo mylące. Mógłbym powiedzieć, że generalnie jak się na to spojrzy, to te rysunki są kompletnie bez sensu. Ponieważ w krążeniu dużym chodzi o odżywianie. W krążeniu dużym, w każdym krążeniu yy, Każde krążenie zaczyna się tętnicami wychodzącymi z komory, kończy się żyłami uchodzącymi do przedsionków. No tutaj niby to wszystko jest, jest komora, jest przedsionek, tylko powiedzcie mi Państwo, gdzie na tym rysunku tętnica przechodzi w żyłę. Tutaj nie ma tego miejsca. Właśnie, nie ma miejsca najważniejszego. Nie ma komórki, komórek. Wszystkich dodajmy komórek naszego ciała. Czyli taki rysunek tak naprawdę, bo z, tego, z tych rysunków można by wyciągnąć wniosek, że sens jest taki, że z komory krew ma trafić do przedsionka. Nie, proszę Państwa. Z komory krew ma trafić do komórek, by je odżywić. Substancje odżywcze. By do tych komórek dostarczyć tlen. Już wspominam o hormonach, ale już nie będę tego rysował. To są dwa naj, y, najbardziej istotne y, składowe. Dwie <laughs> najbardziej istotne składowe, czyli dwa składniki, y, substancje odżywcze i tlen. W tych komórkach zachodzi metabolizm, czyli przemiana materii, w wyniku której z tych komórek krew wraca, rzeczywiście teraz wraca żyłami. Żyłami, którymi to, które to uchodzą do prawego przedsionka i tymi żyłami, jak mówiliśmy, płynie krew pozbawiona tlenu, za to bogata w dwutlenek węgla oraz w szkodliwe produkty przemiany materii. Teraz dopiero ten rysunek ma sens. Pamiętajcie proszę o tym, często mechanicznie powtarzacie z prawej, bądź w tym wypadku z lewej komory do prawego przedsionka, z prawej komory do lewego przedsionka. No nie! Z lewej komory do komórek. I dopiero po przemianie, po, po, za, po przeprowadzeniu tego procesu zwanego przemianą materii, możliwe jest, by ta krew wróciła do prawego przedsionka. Podobnie w obiegu małym, czyli płucnym. Krew oczywiście wychodzi z prawej komory, ale dąży do płuc, w których zachodzi proces zwany wymianą gazową. W wyniku tejże wymiany, no właśnie, może najpierw się zastanówmy, co to jest ta wymiana gazowa. Słowo wymiana jest tutaj bardzo dobre. Zastanówmy się, czy to jest chemia, czy fizyka. Termin wymiana.
No tak, to jest fizyka. Wymieniam coś na coś, tu się nic nie zmienia, nie przemienia się. Przemiana materii jest w obiegu dużym, odżywczym. Tu jest tylko wymiana. Wymiana dwóch między środowiskiem wewnętrznym pęcherzyka płucnego, czyli powietrzem, a środowiskiem wewnętrznym naczynia krwionośnego, czyli krwią. We krwi dostarczanej do pęcherzyka płucnego w obiegu małym jest znacznie więcej dwutlenku węgla niż tlenu, zdecydowanie więcej. Zatem co się dzieje? Jeżeli taka krew będzie oplatała, obmywała pęcherzyki płucne, to dochodzi tutaj do właśnie bardzo charakterystycznego zjawiska dyfuzji. Co to jest dyfuzja? Pamiętacie? To jest przejście cząsteczek ze środowiska o większym stężeniu, o większej koncentracji, do środowiska o mniejszej koncentracji. Więcej dwutlenku węgla, cząstek dwutlenku węgla jest we krwi niż w powietrzu, w pęcherzyku płucnym. Zatem te cząstki przechodzą do powietrza. Ale to nie znaczy, że przechodzi sto procent. Przechodzą tak długo, aż dojdzie do wyrównania stężeń. Czyli takie samo będzie stężenie dwutlenku węgla we krwi, jak i w powietrzu. I dokładnie odwrotnie. Jeżeli w powietrzu, w, w pęcherzyku płucnym znajduje się znacznie więcej tlenu niż we krwi, to ten tlen przechodzi właśnie do tej krwi, ale znowu tylko do momentu, aż dochodzi do wyrównania stężeń. I tak wzbogacona e, krew w tlen, a po uprzednim pozbyciu się dwutlenku węgla, taka krew wraca żyłami do, e, do lewego przedsionka. Tak, na tym polega tak naprawdę właśnie ten ogólny schemat. Także bardzo proszę, pamiętajcie, żeby nie robić jednej kreski sobie, by, by, by pamiętać, że jednak przecież na początku musi być tętnica, potem musi wrócić żyła, a więc gdzieś musi być to miejsce przejścia tętnicy w żyłę, czyli albo mm, struktury y, płuca, czyli pęcherzyki płucne, albo komórki, w tym także komórki płuc, bo przecież krew w obiegu dużym także jakby drugą drogą płynie do płuc, nie tylko tętnicami płucnymi, ale także tętnicami, o których już mówiliśmy w, w poprzednim spotkaniu, tętnicami oskrzelowymi. Wszystkie odgałęzienia aorty. Pamiętajcie proszę, wszystkie odgałęzienia aorty to są odgałęzienia odżywcze. Czyli jeżeli mielibyście się zastanowić nad doprowadzeniem Substancji, no, krwi odżywczej do jakiegokolwiek narządu, to zawsze musi to być taka droga, jak właśnie tutaj zaznaczona, czyli komora lewa, aorta, jak pamiętamy te trzy odcinki, wstępująca, łuki, zstępująca i od tej aorty odchodzące gałęzie do danego wybranego narządu. Jeżeli do głowy, to z łuku aorty. Jeżeli do samego mięśnia sercowego, to z aorty wstępującej. Pamiętamy te dwie tętnice wieńcowe. Jeżeli do klatki piersiowej, to z aorty piersiowej. Jeżeli do narządów jamy brzusznej, to oczywiście z aorty brzusznej. Jeżeli do kończyn górnych, to z łuku aorty. Jeżeli do kończyn dolnych, to z tego końcowego rozgałęzienia aorty. Pamiętacie, aorta brzuszna dzieliła się na te dwie tętnice biodrowe. Wspólne na początku, potem będą zewnętrzne i wewnętrzne. O tym pamiętajmy. No właśnie. Tak wyglądałby ogólny schemat i, i podział na te dwa główne krwiobiegi. Dostałem też pytanie w mailu, prośbę w sumie. Chodziło o pokazanie ponowne, tylko dokładniejsze, jeszcze raz na spokojnie, jak płynie krew do mózgu, czyli jak zbudowane jest to sławetne koło tętnicze. No dobrze, to spróbujmy sobie to. A, tu się nie da. Moje sknerstwo, no niestety, muszę nową kartkę poświęcić. Dobrze. Proszę Państwa, zawsze krew płynie z serca, krew odżywcza, zatem i do mózgu także. No dobrze, czyli co? Rysujemy oczywiście serce czterojamowe. Rysujemy przegrody. Krew odżywcza do mózgu musi płynąć oczywiście z komory lewej aortą. Aortą najpierw wstępującą, potem łukiem aorty. No oczywiście dalej będzie aorta wstępująca, ale nie do mózgu. Łuk aorty. Od łuku aorty odchodzą trzy naczynia, jak pamiętamy. Pierwsze to jest pień ramienno-głowowy, dzielący się na podobojczykową, na tętnicę podobojczykową prawą i tętnicę szyjną wspólną prawą. Następnie mamy tętnicę szyjną wspólną lewą i tętnicę podobojczykową lewą. Tętnice podobojczykowe prowadzą krew do kończyn górnych. Tętnice szyjne, no jak sama nazwa sugeruje, prowadzą krew do narządów szyi, ale oczywiście dalej do głowy. I właśnie tętnice szyjne noszą nazwę wspólne, ponieważ dzielą się na tętnice szyjne zewnętrzne oraz na tętnice szyjne wewnętrzne. I te tętnice szyjne wewnętrzne łączą się, z, yy, znaczy łączą się, rozdwajają się, dając gałązkę kierującą się w przód i w tył. I tu jest taka sama sytuacja w przód i w tył. I w wyniku tego rozdwojenia te gałązki ze sobą się łączą, dając, no niestety, wybaczcie mi, dosyć koślawe koło tętnicze mózgu. Czyli każda z tętnic szyjnych wewnętrznych daje takie właśnie charakterystyczne rozdwojenie, tętnica szyjna rozdwojenie i z drugiej strony analogicznie tętnica szyjna rozdwojenie. I to właśnie w wyniku tego rozdwojenia dochodzi do zespolenia tych tętniczek, ostatecznie koła tętniczego. No właśnie, koło tętnicze mózgu powstaje z połączenia dwóch tętnic szyjnych wewnętrznych, ale już mówiłem ostatnio, że to nie wszystko. Mózg potrzebuje takich ilości tlenu, że ten potężne tętnice szyjne wewnętrzne jeszcze nie wystarczają. Zatem do mózgu dochodzi jeszcze krew jedną drogą, parzystą znowu. Od tętnic podobojczykowych odchodzą tętnice, o których już wspominałem ostatnio, właśnie tętnice kręgowe, tętnice wchodzące do kręgów szyjnych i biegnące poprzez te kręgi. Pamiętacie otwory wyrostków poprzecznych. W tych otworach biegną te tętnice. No wybaczcie, tutaj wyraźnie mi proporcje nie wyszły. Tętnice przed wejściem do jamy czaszki łączą się z tętnice kręgowe, łączą się z sobą w tętnicę jedną podstawną, ponieważ leży na podstawie, na podstawie mózgowia i ta tętnica także uchodzi, czyli łączy się z tym kołem tętniczym. Czyli można by powiedzieć, że koło tętnicze powstaje dzięki czterem tętnicom. Dwóm kręgowym, które łączą się na końcu w jedną tętnicę podstawną oraz dwóm tętnicom szyjnym wewnętrznym, lewej i prawej. Powstaje koło tętnicze mózgu i od tego koła dopiero odchodzą tętnice do poszczególnych części, do poszczególnych półkul, ale tak, półkul, płatów, ale także oczywiście do niższych struktur mózgowia. Zwróćcie Państwo uwagę na to rozwiązanie, bo to jest niezwykle cenna, no powiedzmy sobie, cenna, yy, cenna przypadłość, że się tak wyrażę, yy, ewolucji. O co chodzi?
Zwróćcie uwagę, jeżeli doszłoby do zablokowania, do zwężenia, do jakiegoś zatoru w obrębie jednej z tętnic yy, kręgowych czy jednej z tętnic szyjnych, to krew do tego koła tętniczego, a więc do wszystkich tych właśnie tętnic odchodzących, dojdzie z pozostałych źródeł. Koło, to wszystko jest zespolone z sobą. Genialne rozwiązanie matki natury chroniące nas przed niedotlenieniem mózgu, bo jak wiemy, niedotlenienie mózgu to jest śmierć organizmu. A w, w najlepszym wypadku chwilowy, dłużej bądź krócej trwający paraliż. Zatem taka właśnie, takie na przykład odcięcie dopływu krwi jednostronne nie jest jeszcze katastrofą, ponieważ jeszcze mamy tętnice kręgowe oraz prawą tętnicę szyjną wewnętrzną i, i tak ta krew do koła tętniczego mózgu będzie dochodzić. Oczywiście będzie to poważny, poważny, jakby to powiedzieć, niedobór krwi, więc niewątpliwie taka osoba będzie cierpiała. Może się skończyć bardzo często takie coś utratą przytomności, ale jest szansa na przeżycie. Dziękuję na razie, to wszystko.